Nigdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa. Mogłeś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać. Śnieg spadł w lipcu, nie w grudniu, północny mróz jest na południu, autobus. Rok już się spóźnia i też dziś byłeś za późno i kawa smakuje inaczej, masz inny zaczes, no raczej mój głos to alt, już nie sopran i ciebie też już nie spotkam. Nigdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa. Mógłbyś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk, krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać. Nigdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa. Mogłeś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk, krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać. Byliśmy pod boską egidą nad morzem, stawem pod lipą, tam splotły się nasze ręce tuż przy warszawskiej syrence. Dziś Wisła biegiem dalej płynie, Titanic znów leci w kinie i słońce mnie słodko muska w zastępstwie za twoje usta. Nigdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa. Mógłbyś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk, krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać. Nigdy nie dałeś znać, powiedziałeś słowa.
Mógłbyś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk, krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać. Gdy nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa. Mógłbyś tu obok być i czule mnie całować, i mnie całować. To, na co dziś mnie stać, to krzyk, krzyk i płacz, o którym nigdy nie dam znać.